Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra TV, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest Rafał Foryś, przewodniczący Radomskiego Okręgu Konfederacji Korony Polskiej. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Prezydent Radomia Radosław Witkowski zapowiedział, że będzie ubiegał się o reelekcję. Start w wyborach, można powiedzieć, w jego przypadku przesądzony. No ale teraz pytamy o kontrkandydatów. Czy Konfederacja wie, kto będzie kandydatem, kto będzie startował w wyborach i czy to może będzie Rafał Foryś?
Panie redaktorze, ja na wstępie chciałem życzyć powodzenia panu obecnemu prezydentowi w reelekcji. A jeżeli chodzi o Konfederację, jeżeli chodzi o ewentualny mój start, no to jest stanowczo za wcześnie. Takie decyzje podejmuje komitet polityczny i to by wyszło teraz, jak ja bym cokolwiek powiedział, to by wyszło tak, no, że jesteśmy taką partią no, zgoła nieodpowiedzialną.
A chciałby pan?
Nie można za wcześnie mówić o takich rzeczach.
A widziałby się pan jako prezydent?
Anarchistyczną partią.
Tak, ale widziałby się pan jako prezydent Radomia?
Naprawdę za wcześnie o tym mówić, panie redaktorze. Mamy komitet polityczny, który decyduje o tych sprawach i czekamy, czekamy. Przecież najpierw mamy wybory parlamentarne, na których trzeba się skupić, całą energię trzeba poświęcić, siły wszystkich naszych działaczy, całe struktury, żeby wrzucić w ten worek wyborczy, który jest no, na pierwszym miejscu teraz, bo wybory parlamentarne są najważniejszymi wyborami w naszym kraju. A później będziemy naprawdę rozmawiać o tych kwestiach, jeżeli zbierze się zarząd, jeżeli się zbierze komitet polityczny i ustali kto, gdzie i jak.
Mhm. Mhm. Czyli fotel prezydenta no nie jest aż tak istotny w takim razie. Żeby się...
Przede wszystkim istotne są wybory parlamentarne, ponieważ mamy przekonanie, że jest osiągalny jeden, a nawet może dwa miejsca poselskie.
Mhm, ale to, że będzie pan startował w wyborach do najprawdopodobniej, domyślam się, Sejmu, to nie jest sprawa dyskusji już w tym momencie.
Tak, no tutaj będę na pewno startował do wyborów parlamentarnych. To
Numer 1?
tak, numer jeden.
Dobrze, to wiemy już.
To już mogę oficjalnie powiedzieć.
Tak, to już wiemy. Teraz dowiemy się o pierwszym kongresie Radą Przyszłości, który już jest za nami. I tam padły pewne ciekawe wnioski. Dowiedzieliśmy się, że Radom, by móc się rozwijać, powinien być miastem innowacyjnym, nowoczesnym, ale także wojewódzkim. Panie przewodniczący, o tym także mówi Konfederacja, o tym także mówi pan, a można powiedzieć, że o tym wszyscy mówią, ale tak na dobrą sprawę nie Tylko mówią.
Mhm. Mhm.
Nic się nie dzieje. Nadal Radom nie jest miastem wojewódzkim.
Tak, ale przecież wiemy doskonale o tym, jeżeli chodzi o powierzchnię, o liczbę mieszkańców. Wcale nie ustępujemy takim miastom jak Kielce, a Kielce są miastem wojewódzkim, więc no, trzeba podnieść ten temat do rangi poważnej. Żeby to nie były tylko hasła wyborcze, żeby to nie było przedkampanijne bicie piany, tylko realna rozmowa na poważnie. Ja bardzo się cieszę, że odbywają się takie kongresy, że tutaj mówimy o demografii, o tym, że zagraża nam, no przecież widzimy, że niedawno nasze miasto miało ponad 200 tysięcy mieszkańców, ta liczba już jest poniżej 200 tysięcy, więc jest ta demografia po prostu schodzi do dołu. Więc bardzo ważne, żeby nasze miasto się rozwijało właśnie dzięki takim projektom, no jak lotnisko, ale także inne, żeby wspierać przedsiębiorczość przede wszystkim, wspierać małe, średnie, duże firmy. A teraz jest niestety poprzez ten kryzys ekonomiczny, energetyczny, mamy ogromny problem, jeżeli chodzi o funkcjonowanie firm. Nie tylko tych małych, średnich, ale i dużych, ponieważ w setkach będą zwalniani, będą wysyłani na przymusowe urlopy pracownicy z naszych firm tutaj, z subregionu radomskiego. Więc tak, jak najbardziej ja popieram, jako Konfederacja Radom, popieramy pomysł wojewódzkiego Radomia. Nie chcemy być kelnerami Warszawy, chcemy się odciąć, chcemy mieć więcej wpływu, chcemy być samodzielni, chcemy mieć wpływ na rozwój naszego miasta. Tak jak ma na to wpływ właśnie Kielce, Rzeszów. To są miasta, które się pięknie rozwijają. Właśnie dlatego, że są miastami wojewódzkimi, więc
Mhm. To będzie jeden z postulatów?
tak, no trzeba o tym mówić i trzeba to realizować.
To będzie jeden z postulatów Konfederacji?
Jeden z podstawowych na pewno. My mamy dosyć bogaty wachlarz. No ja na pewno będę mówił o zdrowym jedzeniu, o zdrowym życiu. Będę wspierał polskie, nasze tu lokalne rolnictwo, ale także będziemy mówić, tu już jest bardziej z mojego kolegi Dawida Nowaka z partii Korwin, czyli strefa przedsiębiorczości, czyli uwolnienia fiskalizmu od naszych przedsiębiorców, zmniejszenia podatków. Tak naprawdę my docelowo jako Konfederacja dążymy do tego, żeby w ogóle nie było podatku dochodowego, bo podatek dochodowy to jest taka kara za pracę. My chcemy, żeby Polak pracował tu u siebie na swoim, dorabiał się i odcentralizować przedsiębiorców, żeby poczuli tą wolność, bo w tym momencie czują tylko zniechęcenie do pracy. Taka jest prawda, bo sam jestem przedsiębiorcą i w pewnym momencie człowiek się budzi i idzie na siłę do roboty, a nie tak jak chciał na początku tworzyć gospodarkę, rozwijać region, dodać tą wartość dodaną do naszego miasta, zatrudniać pracowników, to teraz jest to trochę inaczej. Robi się to na siłę. To jest straszne, ponieważ państwo traktuje przedsiębiorcę jak taką krowę, którą trzeba wydoić, a jak już jest chuda, już <laughs> nie ma mleka, to trzeba ją po prostu do rzeźni i następną brać. A przedsiębiorców teraz powinno się traktować jako konia pociągowego całego gospodarki, bo z tego są pieniądze, z tego jest realny, żywy pieniądz.
Mhm. Chcą też państwo, żeby Polki i Polacy, tu cytat, zapieprzali? Konfederacja jest jedyną partią w Polsce, która popiera, afirmuje kult zapieprzania. To są słowa posła Konfederacji Roberta Winnickiego.
Mhm.
No to jest o tyle ciekawe, że od lat mówi się o work-life balance.
Mhm.
Ostatnio grupa posłów Lewicy skierowała do Sejmu poselski projekt ustawy w sprawie ustanowienia 35-godzinnego tygodnia pracy. Mamy pracować mniej za te same pieniądze. W podobnym kierunku oczywiście idą kraje Europy Zachodniej, a tu w Polsce jednak Polak ma, tu cytat, zapieprzać?
Ma ciężko pracować i dostawać solidne wynagrodzenie za swoją ciężką robotę. To tak, ja nie będę przeklinał tutaj na antenie, ale prawdopodobnie koledze Robertowi Winnickiemu o to chodziło. Tak, no bo my wiemy doskonale w Konfederacji o tym, że ręce wypracowują pieniądz. Nie wydrukowuje się na tej magicznej drukarce, którą teraz posiada rząd pieniędzy, ponieważ przez takie dodrukowanie pieniędzy rodzi się na przykład inflacja. Nie wiem, czy pan redaktor widział najnowszy raport Ministerstwa Finansów o dwóch funduszach. Fundusz jeden, który miał wspierać te całe skutki covidowe. To są już kwoty, to są wydrukowane pieniądze, kwoty 100, około 50 miliardów i z roku na rok te kwoty będą w strasznym tempie po prostu wzrastały. W 2025 będzie to około 250 miliardów, podobnie z drugim funduszem, który tam odpowiada za zbrojenia. Jak najbardziej jesteśmy w Konfederacji o tym, żebyśmy byli uzbrojeni po zęby i każdy nas dookoła się bał, ale nie kosztem dodruku pieniądza, nie kosztem inflacji, nie kosztem drożyzny.
Mhm. Czy powinniśmy, zamiast drukować, powinniśmy pracować?
Więc tak...
Jako społeczeństwo.
Oczywiście. I jeżeli ktoś chce pracować jeden dzień, niech pracuje jeden dzień, to będzie wolna wola, więc my tutaj nie przymuszamy, że ktoś ma pracować 7 dni w tygodniu, broń Boże. Kto ile ma chęci, nie zabierać mu tych chęci, nie zabierać mu tych perspektyw, tych marzeń, bo to jest najgorsze, zabranie marzeń. To, co powiedziałem wcześniej, że już ludzie idą z niechęcią do swoich firm, to jest właśnie zabieranie marzeń.
Mhm. Ale też pewne rzeczy można ustawowo nakazać lub zakazać.
I to...
Można wydłużyć tydzień pracy do O sobotę, byłoby wtedy 6 dni. To byłby ten kierunek właśnie, już nie cytując tego słowa.
Na pewno nie nasz, na pewno nie nasz. Nie, po prostu my mamy, jeżeli chodzi o ciężką pracę, to znaczy, żeby nie przeszkadzać w ciężkiej pracy, bo tego oczekują i rolnicy, i przedsiębiorcy, i wszyscy ci, co pracują w strefie prywatnej, żeby po prostu nie przeszkadzać, żeby nie spędzał 20 dni przedsiębiorca nad stosem papierów z księgową, gdzie księgowa ma problemy z tym nowym ładem, tylko żeby zajął się pracą, zatrudnianiem ludzi, a nie tam może skapnie na koniec miesiąca i coś zarobi, albo nie, bo reszta idzie na waty, na daniny, na inne te wszystkie pieniężne zobowiązania wobec państwa. Później państwo się chwali, że ma tu miliardów tyle na to, miliardów na to. To wszystko ma przecież od przedsiębiorców.
Mhm, taka ustawa mogłaby, ustawa, która by jakby ograniczyła tydzień pracy do 35 godzin, mogłaby właśnie przeszkadzać, pana zdaniem?
Nie, no ale po co jakiekolwiek ustawy tworzyć w tych kwestiach? Wolność. Wolność. Nie zabierajcie nam, szczególnie czy eurokraci z Brukseli, czy tutaj nasi warszawscy politycy, nie zabierajcie wolności nam, ludziom, nie zabierajcie wolności przedsiębiorcom, bo przedsiębiorcy, rolnicy doskonale sobie dadzą radę. Po prostu nie wnikajcie w tą strefę.
Mhm. A nie chciałby pan pracować na przykład 4 dni i dostawać pensję jak za 5 dni?
My sobie poradzimy.
Czy nie brzmi to atrakcyjnie?
No. Ja bardzo chciałbym pracować jeden dzień i dostawać pieniądze za cały rok, ale tak się nie da. Ja jestem nauczony pracy ciężkiej od małego i mi ojciec nie mówił, że synku, tutaj masz po szkole, jak wrócisz na gospodarstwo, masz nie robić. Nie, po prostu ja wiedziałem, że jak jest jesień, to jest zapierdzielanie w sadzie, bo z tego coś się odłoży, będę miał na studia. Tak samo z takiego punktu widzenia wychodziło moje rodzeństwo. I tak było. I tak było i dlatego ja dziś <laughs> dziękuję rodzicom, że nie wysyłali mnie, nie wiem, żebym gdzieś tam w piłkę tylko grał, tylko nauczyli mnie ciężkiej pracy. I w sobotę to było najwięcej pracy, ponieważ zasuwało się od rana, więc jak ta szkoła jeszcze ratowała o tyle, że w szkole człowiek odpoczywał tak naprawdę. Ale ja nie mam w ogóle pretensji do rodziców, to są najukochańsi rodzice, ponieważ nauczyli mnie pracy. A najgorsze jest zniechęcenie do pracy.
Mhm.
A każdego rodzaju pomoc socjalna, jakieś dotacje, dodrukowywanie pieniędzy zniechęca ludzi do pracy. Przecież jakby pan redaktor dostał zapomogę z państwa za prowadzenie audycji na przykład 100 tysięcy złotych, czy chciałoby się panu rozmawiać tak aktywnie ze mną? No nie, bo wiedziałby pan, że pan dostanie tutaj z centrali taką kwotę, że nie będę się przykładał do tej audycji, bo i tak dostanę kasę.
A tu my pracujemy, bo pan dostaje wynagrodzenie za swoją pracę, ciężką pracę.
No takie wynagrodzenie pewnie mogłoby mnie czekać, ale powiedzmy w innych mediach, mediach rządowych.
Pan musi się przygotować. W innych reżimowych, tak.
Natomiast to nie jest ani problem, ani temat. Ja jestem akurat też zadowolony z miejsca, wobec tego nie będę się wdawał.
No i widać tą fachową pracę, widać właśnie ten profesjonalizm, za co dziękuję. Bo na przykład w telewizji reżimowej politycy Konfederacji nawet nie mają okazji podziękować, bo nie są tam zapraszani. Tak.
No tutaj akurat, jeśli chodzi o program Kontrast i Zebrra TV, zapraszamy Państwa wszystkich. Nie wszyscy też zaproszenia od nas przyjmują. To jest inna sprawa. Tu przede wszystkim chyba jednak w dużej mierze politycy Koalicji Obywatelskiej, ale nie wszyscy. To jest jasna sprawa i to też trzeba podkreślić. Zmieniamy temat, panie przewodniczący. Ósmy pakiet gospodarczy sankcji Unii Europejskiej wobec Rosji przesądzony. W nim rozszerzona lista eksportowych i importowych towarów, możliwość obejmowania indywidualnymi sankcjami kolejnych Rosjan, czy limit cenowy na ropę naftową. Szacuje się, że ten pakiet może kosztować Rosję 7 miliardów euro. Panie przewodniczący, Konfederacji nie szkoda Rosji?
<laughs> No, ja powiem tak, są sankcje słowne. I tak naprawdę nie wiadomo, komu bardziej zagrażają, czy Europie, czy Rosji. Tak będę żartował troszeczkę. Ursula von der Leyen zaprasza nas na ósmą część rejsu Titanikiem. To tak wygląda. Nie wiadomo, jak się skończy, oby nie tak jak w historii. A jak to jest z tymi sankcjami? No są równi i równiejsi. Ja sprawdzałem na portalu bodajże bankier.pl, ile zarabia Rosja dzięki Stanom Zjednoczonym, bo cały czas Stany Zjednoczone sprowadzają towary typu drewno, gumy i inne komponenty, sprowadzają właśnie z Rosji. A tu tak buńczucznie każą Europie i sami zresztą zapowiadał prezydent Biden, że tu ukróci wszystko, że trzeba właśnie tej Rosji pokazać, tak? A tu za 1 miliard dolarów miesięcznie sprowadzone są produkty z Rosji. No i jak na to można patrzeć? Jest umacniana dolar, dolary przecież już jest chyba ponad 5 złotych, no a sankcje są słowne, sankcje nie działają. Zresztą dziwne są te sankcje, bo na przykład, nie wiem, czy pan redaktor doczytał, ale można sprowadzać z Rosji diamenty. Tak uznała Belgia, Antwerpia dokładnie, no więc tutaj można domniemywać, że na salonach europejskich trzeba się pokazywać w brylantach. Tak? Czemu akurat diamenty można sprowadzać, a nie można ropy?
Mhm.
Czy Czy innych produktów.
Może dlatego, że aż te diamenty aż tak bardzo nie uderzą w Rosję. Może to nie jest jakiś tam duży udział, ale faktycznie jakaś pewna furtka, której pewnie być nie powinno, jeśli szczerze podchodzimy do sankcji.
Wie pan? Mhm.
Być może wyłączamy produkty te, które nie są aż tak istotne z perspektywy decydentów, a być może komuś zależy na diamentach.
Mhm.
Oczywiście tutaj już nie wiemy, jak jest, ale w każdym bądź razie uważa pan, że te sankcje są niewystarczające, powinny być znacznie dalej idące.
Boję się, tak jak powiedziałem, boję się, że to będą tylko sankcje słowne. To jest
Co powinna zrobić Unia Europejska? Jak ukarać Rosję? Czy powinna w ogóle?
problem z Rosją jest taki, że to jest niesamowicie duży kraj i bogaty kraj. Czy to w surowce, każdego rodzaju, surowce strategiczne, ale także na przykład rolnictwo, bo kiedyś nie było tak. Większość towarów kiedyś Rosja importowała. Oni od wielu, wielu lat już wzięli się ostro za swoje rolnictwo, na przykład za jabłonie, za jabłka, za sadownictwo. I oni w tym momencie, to znaczy w tym momencie to nie, ale eksportowali swoje produkty, ponieważ mają dużo pszenicy, dużo ziaren strategicznych, tak jak i surowców, więc no i wiem, że mają też węglowodory. A my jako Europa no za bardzo tych węglowodorów nie mamy, nie posiadamy. Będziemy zależni od Stanów Zjednoczonych i Stany Zjednoczone zacierają ręce, ponieważ w dobrych pieniądzach sprzedadzą nam statkami przewieziony gaz. Więc wydaje mi się, że niestety będą to za słabe sankcje i Rosja sobie, wydaje mi się, z tym kryzysem poradzi. Na pewno to jest jakieś uderzenie. Trzeba iść ku pokojowi, bo my jako Konfederacja nie chcemy za bardzo opowiadać się za żadnej z tych stron, ponieważ my jesteśmy przeciwko wojnie, my jesteśmy za pokojem. Chcemy doprowadzić do tego, podpowiadając, sugerując, żeby jak najszybciej skończyć wojnę. Wtedy wszyscy na tym skorzystamy.
Mhm. Sankcje pomogą zakończyć wojnę?
Zależy, bo są sankcje, są też prowokacje, więc... Ale tu mam za mało informacji, bo wiem, jaki jest też przekaz też z mediów reżimowych, że na przykład ten atak rur Baltic Pipe była animacja komputerowa, gdzie atakują te rury drony powietrzne. Po prostu one sobie wpłynęły morzem, tak? No, takie w ogóle oderwane od rzeczywistości, ale to puszczają. To są takie propagandowe zagrania, a tak naprawdę nie wiemy, kto stoi za tym. Ciężko przypuszczać, że za zniszczeniem z własnych rur, które są warte setki miliardów dolarów, stoi Rosja, ponieważ właśnie dzięki tym nitkom Baltic Pipe mogli szantażować Europę.
Mhm. No właśnie, czy im się to opłaca po prostu, mówiąc krótko.
No bo...
Jak to politycznie...
No gdzie? W ogóle nie, no to jest dla mnie, to jest dla mnie No, kto by tak zrobił?
Mhm.
Kto by rozwalał swoje nitki, na których można zarabiać i kogoś jeszcze szantażować? No wydaje mi się, że to jest absurd.
No, dyskusja w tej sprawie trwa, mamy filmiki, mamy również opinie, które jakby zaprzeczają, że tak właśnie miało miejsce jak na tych filmikach.
Trwa.
No to już stawiamy kropkę. Moim i Państwa gościem był dzisiaj Rafał Foryś, przewodniczący Radomskiego Okręgu Konfederacji Korony Polskiej. Dziękuję, panie przewodniczący.
Bardzo dziękuję, dziękuję Państwu.
Ja również dziękuję Państwu i oczywiście zapraszam na kolejny kontrast. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.